Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, a będzie inaczej.
A gdzie ty mnie przywiozłeś, co? E, na Czarnomorską. Gdzie idziesz, ty? E, wracaj! Do wozu! Do wozu, wracaj!
Wysiadaj pani z samochodu.
A co ty zwariowałeś, stary?
Tylko ty mnie nie, tu nie tykaj, ty. Wysiadaj.
Ty, ty, ty nie świruj, tylko mnie zawieź tam, gdzie ci kazałem.
Ja mogę zaraz pana zawieźć, ale na komisariat.
Gdzie?
Wysiadaj.
Ty, ty mnie straszysz, ty? Ty fiucie, ty! Odbiło ci? Złama się jeden.
Dziękuję wszystkim. To było ciężkie pięć godzin. Michał, to twój pacjent. Omówisz go jutro ze studentami. Miłej nocy.
Panie profesorze, ważny telefon.
Już idę.
Mm, jestem skonana. To moja druga noc z rzędu.
Trzeba przyznać, że stary jest dobry. Rzadko zdarza się złamanie kości szyjki udowej w takim miejscu.
Stary, tak będziesz mówił do teścia?
Ciekawe, jak on będzie zwracał się do ciebie. Drogi zięciu.
Siostro, pan Rekowski czeka na lewatywę.
Ja też już na dzisiaj skończyłam, panie doktorze, i jestem wolna. No chyba, że pan doktor ma dla mnie jakąś ciekawą propozycję.
Ta mała cię podrywa.
Na wszystkich podrywa. Cześć, do jutra.
Do jutra. Mm, marzę o paru dniach urlopu. Przestraszyłam cię?
Działałaś z zaskoczenia.
A może nie byłeś pewien, czy to ja? Przyznaj się.
Przyznaję się. Byłem przekonany, że to młoda i piękna lekarka, będąca na stażu na oddziale swojego taty i zakochana w młodym i zdolnym chirurgu z jego zespołu, ale chyba się pomyliłem. A może nie?
Pójdziemy gdzieś na kolację?
Hmm, nie mogę teraz mówić.
A może do pubu?
Okej, zajrzę jeszcze na oddział i możemy iść.
Ojej. Jeszcze na oddział. Tyle tu czekam.
To chodź ze mną, albo idź do pubu, ja dojdę.
Wolę poczekać w pubie. Nie chcę się naciąć na ojca.
Do zobaczenia za chwilę.
Cześć, Ola.
Ania, cześć. Adam, stań za mną. Dobrze, że jesteś.
Dlaczego?
No może powiesz Maćkowi, żeby trochę przystopował z tym piwem, bo mnie nie słucha.
Mój brat jest tutaj.
Na razie to jest tam, a w ogóle jest tutaj. On jest czasem taki uparty.
Maciek jest jak nasz ojciec. Ale między wami wszystko w porządku.
No wiesz, raz tak, raz tak. Ogólnie nie jest zbyt wylewny.
Wszyscy faceci są tacy. Najważniejsze rzeczy trzeba mówić za nich.
Jeszcze tu jesteś?
Właśnie wychodzę. Zajrzę jeszcze do pubu i zabiorę Jacka, bo dzisiaj ja wzięłam samochód.
Poczekaj, wyjdziemy razem. Też idę do pubu, umówiłem się za nią, mam nadzieję, że czeka.
Czeka, czeka. Zakochane kobiety zawsze czekają.
Nadal je bierzesz?
Kobieta, która chce mieć dziecko, nigdy nie rezygnuje. To kolejna złota myśl, którą powinieneś zapamiętać.
Ile lat się już leczysz?
Piętnaście. W zasadzie jestem już w wieku, gdy powinnam dać sobie spokój, ale ciągle sobie mówię, jeszcze tylko ten rok, a potem jeszcze tylko ten. I tak mijają lata.
Mam nadzieję, że ci się uda.
Dzięki. Chodźmy już. Wstąpimy jeszcze do pubu. Chociaż wolałabym, żeby Jacek był już w domu.
O, idzie. Słuchaj, on przyjechał tutaj samochodem. Błagam cię, nie pozwól mu teraz jechać. On ma już nieźle w czubie.
Samochodem? Taty. Mercedes. Zwariował, ojciec mu urwie głowę.
Cześć, siostra.
Cześć, głupku.
Oho, czyżbym był na minusie?
Owszem, i to nie małym.
Przecież zapłacę. Jutro.
A samochód też jutro odstawisz? Bo dzisiaj nie jesteś w stanie prowadzić. Tata pozwolił ci go wziąć?
No coś ty, przecież jakbym go spytał, to by mi nie dał.
Wiem. I wiem, co zrobi, jak wróci ze szpitala, a samochodu nie będzie w garażu.
Wymyśl coś, siostra.
Boże, co ja mam z tobą? Dawaj kluczyki.
Odstawisz samochód?
Poproszę Michała. Zaraz tu będzie. Odstawi samochód i ciebie do domu.
O nie, ja nie mogę wrócić w takim stanie. Chcesz, żeby mnie mama zobaczyła?
Fakt, lepiej, żebyś wytrzeźwiał.
Nie dawaj mu więcej nic z procentami.
Z przyjemnością.
Sabat czarownic.
A co na to, Jacek?
Na co?
Na to, że trwa już to tyle czasu, taka dawka hormonów musi mieć skutki uboczne.
A nie zrozumiałam, o co pytasz. To są leki najnowszej generacji. Ryzyko ograniczone do minimum. A Jackowi, podobnie jak mnie, zależy na dziecku. Bardzo kochamy Łukasza i w ogóle nie myślimy o tym, że jest adoptowany. Ale mnie zależy na tym, żeby urodzić własne dziecko.
Przepraszam, że tak wypytuję.
Nie ma sprawy. Lubię czasami o tym pogadać, a nie zawsze mam z kim.
Michał, pozwól na chwilę do mojego pokoju.
Teraz? Tak. Umówiłem się za nią.
To zadzwoń, że się spóźnisz. Czekam w gabinecie.
Co go ugryzło? Zawsze wynajduję robotę po godzinach.
Nie przejmuj się. Powiem Ani, że się spóźnisz, ale zadzwoń do niej.
Jasne. Cześć.
Cześć.
Gdzie pan jedzie? Zawiezie mnie pan, podrzuci mnie pan na Mokotów? Na Mokotów potrzebuję, halo!
Mhm. Trudno. No wiem, jaki jest, znam go dłużej niż ty. Zobaczymy się jutro. Ja żałuję bardziej. <laughs> Też cię kocham. Pa.
No i co? Złe wieści?
Ojciec zatrzymał Michała w szpitalu. Będą omawiać pacjentów i nie wiadomo, ile to potrwa. Więc się dzisiaj nie zobaczymy. Jakby nie mogli tego zrobić rano.
A samochód?
No właśnie. Daj te kluczyki.
Przyszedł Michał?
Nie, ojciec zatrzymał go w szpitalu. Ja odprowadzę samochód.
Dasz sobie radę?
A dlaczego nie? Chcesz jechać ze mną?
Nie.
Nie rozrabiaj tu za bardzo.
Dzięki, siostra. Kocham cię.
E? Sku! Wy synie!
Ola, daj mi jeszcze jedno piwko.
Nie. Uważaj, mam tacę.
Masz tacę i masz mnie.
Oj, zostaw, bo Jacek będzie się czepiał, że personel zabawia się w godzinach pracy.
To mu powiesz, że personel bierze przykład z szefa.
No nie Mogę, no. Nie mogę. Wisisz za wczoraj i za dzisiaj. Zresztą Ania mówiła, żebyś już nie pił.
Przecież nie jestem pijany. Wiem, kiedy przestać. Ze mnie jest rozsądny facet, maleńka.
Nie.
A jak cię ładnie poproszę?
No, nie wiem.
A jak cię gdzieś zaproszę?
A gdzie?
Na mały wypad w góry. Starsi mają chatkę w Zakopanem. Kominek, te sprawy, będzie bardzo romantycznie.
Masz zły wpływ na kobiety, wiesz?
Czemu?
Bo ci ulegają.
Dzięki, kochanie. Jedno bez piany.
Halo? Chciałam zgłosić wypadek. Yy, pięćdziesiąt cztery, tak. Nie, nie pijany, wypadek samochodowy. Człowiek stracił przytomność. Musi jak najszybciej znaleźć się w szpitalu. Słucham? Nazwisko?
Jeśli tak interesujecie się sportem, to mogę wam załatwić wstęp do fitness klubu.
My też możemy załatwić wstęp do fitness klubu. Wielka mi filozofia.
Ale ja mogę załatwić darmowy wstęp.
Niby jak?
Mam znajomą w fitnessie. Dała mi parę wolnych karnetów. Dla specjalnych znajomych.
Zupełnie za darmo? Zapłata w naturze.
No co ty, ja nie jestem z tych facetów. Mam syna w waszym wieku.
Tak? I to jest dowód na co?
Na to, że mam uczciwe zamiary. Chodźcie do biura, to się przekonacie. Chodźcie. Nie bójcie się.
Ja się nie boję niczego. Mam przecież ojca. W twoim wieku.
Ale te małolaty są głupie.
Mm. Jak to mówią, dobry kit więcej wart niż najlepsze studia.
Ja się dziwię jego żonie, że to toleruje.
Ola? Czy ten twój doktorek musi tu ciągle przesiadywać i zajmować mi sprzęt?
Mnie się wydaje, że on bardzo ładnie gra, a poza tym goście mają rozrywkę. No i nie musi mu pan płacić.
Masz szczęście, że to syn szefa mojej żony, bo inaczej nawet ty byś mu nie pomogła. Przynieś mi cztery drinki do biura.
Drinki dla tych panienek mogą im zaszkodzić.
Masz rację, przynieś mi szampana.
Szampana, jeżeli pan jest taki hojny, to poproszę o swoją pensję, bo jest piąty, a ja nie dostałam ani grosza.
A napiwki? Adam, szampana. Schłodzonego.
To było bardzo ładne, nowe?
Mhm. Nagrałem kasetę demo. Wysłałem ją dzisiaj do kilku osób i dlatego świętuję.
To udało ci się wynająć studio?
To chyba jasne, nie? Jak mi inaczej nagrał kasetę?
No ja nie wiem, wiem tylko, że miałeś kłopoty.
Nie kłopoty. Po prostu nie miałem pieniędzy. Ale wziąłem pensję ze szpitala, zapłaciłem za dzień studia. W końcu to moje roznoszenie basenów na coś się przydało.
No, no, nie jeden pan doktor zaczynał od roznoszenia basenu.
Jak myślisz, że się wydasz za pana doktora, to lepiej zmień obiekt. Ja nigdy nie będę lekarzem. Nie interesuje mnie to, czego chce mój ojciec.
A mnie nie interesuje, kim będziesz. Jesteś świetnym muzykiem. I myślę, że ojciec to zrozumie.
No on nic nie rozumie. W mojej rodzinie wszyscy studiowali medycynę, czy tego chcieli, czy nie. Myślisz, że po co załatwił mi tę pracę w szpitalu? Żebym się wdrażał, załapał bakcyla i żeby mnie mieć pod kontrolą, ale się myli.
No ale porozmawiaj z nim, powiedz mu, że chciałbyś robić coś innego.
Ola, daj spokój. Nic nie rozumiesz. Zmieńmy temat.
A ja i tak chciałabym poznać twoich rodziców. Bo siostrę masz bardzo fajną.
No.
A co tutaj tak smętnie jak w rodzinnym grobowcu? Cześć. To już koniec? No to idziemy do konkurencji. Maciek, idziesz z nami?
Gdzie?
Nie wiem, ale jest jeszcze parę knajp w tym mieście. Chodź, zabawimy się.
No wiesz co? Chyba masz rację.
Maciek.
Zabawimy się.
Maciek.
Co to? Twoja mamuśka?
Nie, ale bardzo chciałaby ją poznać.
Dobry wieczór, Olu. A właściwie dzień dobry.
Dzień dobry, pani Ewo. To znaczy dobry wieczór.
Zastałam jeszcze Jacka. Miałam wstąpić tu wcześniej, ale pomyślałam, że może jest w domu. No ale go nie ma, więc wróciłam. Jest?
Pan Jacek?
Jest w biurze?
Nie. Właśnie, on właśnie wyszedł. Pojechał do domu, zamówił taksówkę.
Ach, to mam pecha.
A to są moje koleżanki, czekają na mnie. Pani Ewo, proszę nie mówić panu Jackowi, bo on by się strasznie gniewał.
<laughs> Tak, oczywiście. Nie przejmuj się, Olu. Dobranoc.
Dobranoc, pani Ewo. Właśnie była tu pani Ewa.
Rany boskie. Dziewczęta, koniec imprezy. Do zobaczenia w fitness klubie. Szybko.
Fajna impreza. Tylko trochę drętwa.
Zamykamy lokal, dzięki. Co jej powiedziałaś?
Że właśnie zamówił pan taksówkę i pojechał do domu.
Dzięki, bardzo dobrze. Jestem twoim dłużnikiem. Zamówisz mi taksówkę.
Idzie Jabłoński. Koniecznie trzeba zrobić rentgen kręgosłupa szyjnego.
A nie wygląda na to, żeby miał uszkodzenia w odcinku szyjnym.
Tak czy tak, trzeba to wykluczyć.
Dobra, powiem Ewie, żeby to zrobiła. To już chyba wszystko.
Wolałbym, żebyś to ty załatwił.
A to jest pacjent Ewy.
Tak, Konopko, słucham. Tak? Krwawi? Mocno? A ciśnienie? Rozumiem. Sprawdźcie, jaką ma grupę krwi i natychmiast wieźcie na rentgen. Zaraz tam będziemy. Siostro, proszę przygotować salę i wezwać doktora Koniarka. Wiozą mężczyznę z wypadku. Wygląda na to, że ma uszkodzoną tętnicę udową. To będzie ciężka noc.
Maciek?
To ja, mamo.
A Maciek z tobą nie wrócił?
Został w pubie.
Tego chłopaka wiecznie nie ma w domu. Tata będzie zły.
Dawno wrócił?
Nie wrócił. Właśnie dzwonił ze szpitala, dlatego nie śpi. Był jakiś wypadek, podobno ktoś jest w ciężkim stanie.
Pójdę do siebie.
Nic nie mówisz, jak się udał wieczór? Dobrze się czujesz?
Tak. Ale muszę się położyć.
Dobranoc, kochanie.
Dobranoc.
Śpij dobrze. O której wróciłeś?
Ja?
<laughs> No chyba nie ja.
Nie wiem, ale było jeszcze wcześniej.
<laughs> Tak, wcześnie. Rano. A potem się dziwisz, że ojciec ma pretensje.
Anka już wyszła? Mieliśmy razem jechać do szpitala.
Nie, chyba jeszcze nie wstała. Trochę to dziwne. Też wróciła późno i chyba nie najlepiej się czuła. W każdym razie wyglądała...
Ale nic się nie stało.
Nie no, co się miało stać? Ona bardzo źle toleruje alkohol. Muszę Michałowi powiedzieć, żeby kategorycznie zabronił jej pić.
Przecież Anka prawie wcale nie pije. Zresztą wczoraj nie była z Michałem, bo tata zatrzymał go dłużej w szpitalu. I Anka była wściekła.
Trudno, są ważniejsze sprawy niż te wasze randki i puby.
Ciekawe jakie.
Maciek.
Ania, wyglądasz jak duch. No co to za pomysły, żeby chodzić na imprezy w środku tygodnia?
Tato, muszę z tobą porozmawiać.
Za chwilkę, dobrze? Pytasz, jakie ważne sprawy? Choćby takie jak młody mężczyzna. Potrącony przez samochód. Ktoś ratuje mu życie, a ktoś wcześniej powoduje wypadek. I na dodatek ucieka z miejsca zbrodni. No bo tego nie można nazwać inaczej, jak zbrodnią. O czym chciałaś porozmawiać?
A nie, nie nic. Kiedy indziej. Idę się ubrać.
Nikt nie robi takiej jajecznicy jak ty. Można by ją podawać w najlepszych restauracjach. Gniewasz się?
A jak myślisz?
Musiałem zostać dłużej w pubie i siedziałem w papierach. Dzisiaj trzeba zapłacić podatek. Naprawdę, siedziałem do nocy w papierach.
A czy ja mówię, że nie? Lokal to twoja sprawa. Wiesz, że się nie wtrącam.
Więc o co chodzi?
Martwię się o Łukasza. Ostatnio jest jakiś dziwny. Może poświęcamy mu za mało czasu.
Jesteś przewrażliwiona.
Najłatwiej tak powiedzieć i nie widzieć problemu.
To ty stwarzasz problemy. Łukasz to normalny chłopak, zajmuje się tymi swoimi komputerami, internetami i tak dalej. Nie widzę w nim nic dziwnego.
A jeśli on ma problemy z tym, że jest adoptowany? Tylko nie chcę o tym mówić.
Słuchaj, Ewa, wiesz, co ja o tym sądzę? Ta adopcja to twój problem. Przecież kochamy go i on dobrze o tym wie. Zawsze traktowaliśmy go jak własnego syna. Nie ma powodu do zmartwień, jeśli chodzi o tę sprawę. Ale jeśli chcesz, to z nim porozmawiam.
Zrób to, proszę cię.
Dobrze, ale jak mężczyzna z mężczyzną, gdy będziemy sami.
Cześć wam. Robię jajecznicę. Chce ktoś?
Nie, już jadłem.
Zrobiłabym ci, ale muszę lecieć do pracy.
Umiem usmażyć jajka. Naprawdę nie chcesz?
Nie, już jadłem. Chcesz sport?
Mm, daj.
Co się stało?
Zobacz sama. Pewnie Maciek pożyczył go sobie. No nic, pogadam z nim jak wrócę.
Trzeba dać do warsztatu.
Trzeba. Trzeba, tylko po pierwsze mówiłem mu, że ma się trzymać z dala od wozu. A po drugie, jeżeli dam go do warsztatu, będę musiał do Puław jechać pociągiem.
Znowu tam jedziesz?
Przecież wiesz, że w pierwsze piątki miesiąca mam konsultację, a potem dyżur.
Wydawało mi się, że byłeś w Puławach całkiem niedawno.
Bo niedawno miałem dyżur. No, wsiadaj, bo się spóźnimy.
Wakacje. To coś, co lubią nawet czarownice, zwłaszcza nastoletnie. Sabrina trafia na antypody. Tam odkrywa kolonię syren, którym grozi zagłada. Nie byłaby sobą, gdyby im nie pomogła. Sabrina, podwodna przygoda. Dzisiaj o szesnastej pięćdziesiąt pięć. Przyjaźń z wynalazcą wehikułu czasu może oznaczać tylko jedno. Odlotową podróż i mnóstwo przygód. Jak odnaleźć się w nowych czasach i jak wyswatać własnych rodziców.
Chłopak marzenie, przybyłem z przyszłości. Potrzebuję pańskiej pomocy, by wrócić do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego.
Powrót do przyszłości. Legendarny film Roberta Zemeckisa. Dzisiaj o dwudziestej czterdzieści pięć.
Chodzi o pieniądze, Kramer.
Znowu chcą mnie wrobić. Kramer nie zając. Nie ucieknie. Rączki łysapało. Henryk Quint wolał zginąć, niż dać się złapać.
Przyszedłem cię ukarać. Wrócisz do więzienia, Kramer.
Ucho od śledzia.
Vabank dwa. Jutro.